Witam widzów bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj właśnie to, co w poprzednim odcinku robimy. No i lecimy, let's go! Mam co wstawiać jak coś, więc nie zapomnijcie o mnie na pewno. <laughs> Dobra. Dobra, teraz nie odpadać, to najważniejsze. Pa. Hop. Nie. Dobra. Hop. Hop. Aj, przeskoczył. Chciałem go załatwić. Ja, co Bartek zrobił? Czemu w lasery wpadł? Nie wiem. No, zeza. Nie. Dobra. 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 Hop. Widzowie, lecimy z nimi. Mam nadzieję, że to wygramy. Ajajaj. Chyba nie to kliknął. <laughs> Tak jak czasami ja. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Ej, przeniknął, czy mi się wydawało? Dobra. Dobra. Teraz na spokojnie. Dobra. Na spokojnie, teraz jestem z X D D. Dobra. Ej, klocków nie ma! Ej, dobra, myślałam. Dzięki. Nie! Pierdziele. No nie! A, i tak przechodzę. No. A, a, ta się raz. Dobra, widzowie, lecimy, lecimy, lecimy. YouTuberka na całego. <laughs> Przechodzimy. Walnął mnie z piątki i tak nie przeszedł. Nie wiem czemu. Dobra. Ej! Ty, moją piąstkę chyba przeniknęła go. Dobra. Sej no hajo, madej no. Co ten robi? Sejwa chciał zrobić. Dobra, hop. Hop. Dobra. Hop, bo zaraz mnie któryś walnie z piąstki, będzie źle. Hop.
O, ale Bartek to zrobił. Pięknie. Pięknie. No. Aj, aj, aj. W tym samym czasie. Ten przenika, ten rozbija, a ja normalnie przechodzę. Nie to chyba kliknął, bo też mam tak jest. Jest! Koczucha zginie. Gdzie ja tak mówię, koczucha, co nie? Znaczy Bartek, co nie? Bartek! Co? A, faktycznie, on to przetrwał. Jest mistrzem. Ej, no dobra, myślałem, że klocki nie będą lecieć. Ha, save'a musi robić. Dobra, zrobione. Co? Ktoś odpadł? Dobra, jest. Dobra. Nie. Ale try hard. Po prostu super. Nie! Dobra, prze... What? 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 Bartek żyje? Żyje. Ale co jest? Ja tu wpadłem przecież. Ale mi laguje, co jest? Ty myślisz, że ja też nie mam piątki? Ty, ale lecimy. Dobra. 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 Hoppa. Nie! What? Ale ja mam szczęście na Block Dashu, każdy mi mówi. Nie! Dobra, widzowie, jestem... Nie wiem, czemu mi tak skaczą te postacie albo coś takiego, ale... Ale... Wyjść z tego potrójnego, tak? Co nie? Tak jak ja teraz, że tak przenikłem z miejsca jeszcze. Nigdy takiej sytuacji nie miałem. Dobra. A, nie tym razem. Dobrze? Nie F R! Nie zginie. Niestety. O, zginął jednak. Hoppa. Nie. Nie! Ale pech. What? Widzieli? Aha. Dobra, Bartek jest jednak mistrzem. Dobra, widzowie, teraz lecimy Bobasem. I let's go!
Mam nadzieję, że teraz mi się uda wszystko. No. Dobra, let's go. Block dash, nie spadnij. Dobra, szybko. Im tu maniany narobimy. Maniany, maniany, maniany. Hop. Ej, czy, czy Bartek nie gra? Co jest? Bot go zastępuje. Sui. Dobra, <laughs> dwóch naraz. Czy... No. Sioma. Siu... O kurde. Myślałem, że już na ten kolec jak tak zrobiłem to. Koniec. Dobra. Ale lagę teraz miałem przez chwilę. Dobra. Dzięki. Nie! Ale speeda dostałem! Dobra, widzowie, lecimy. Klocka dalej. Szybko, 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 szybko. Hop, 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 hop. A, przeżył. Hopa. O. Dobra. Dobra. Dobra, dobra, dobra. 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 Dobra, dobra. Jo! Ale mi chyba przeniknął przez to. Dobra, skończyłem. Siu. Już? Tak szybko te klocki? Nie. Dobra, jest. Hop. A. Hopa. Dobrze. Dobra. Hop. Dobra, hopa. Dobra, jest. Dobra. Nie myślałem, że wszyscy już odpadli. Wszyscy się trzymają. Co jest? Nie, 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 nie. Hopa.
Jest! Jest, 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 jest! Dobra, widzowie, lecimy dalej. Hop, dobra. Dobra, o. Dobra. Dobra. Nie wiem, czemu wszyscy tak ten... Ojej, z nosa mi leci. Nie wiem, czy chory nie będę. Dobra. Uff. Dobra, let's go. Szybko, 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 żeby mnie nikt nie zahaczył. Dobra. A, ślizgiem weszli. <laughs> Myślałem, że ten... Dobra, teraz pewnie będzie... Myślałem, że potrójny. No i chciałem go uderzyć. Jest. Dobra, unik. Rozbij mi to, dobra. I git. Git, git, git. Nie mogę teraz. Kur... Nie, nie doskoczyłem. No dobra. Dobra, widzowie, szybka akcja, reanimacja. Jeszcze raz. Dobra. Teraz będziemy ich klepać. No, znaczy, zawsze ich klepiemy, ale teraz się postaramy lepiej. Nie! Lecimy, widzowie, teraz indyczkiem. No i super. No, poza tym to super. Hej! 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 Hej, hej, hej! Dobra. Lecimy, lecimy, let's go, let's go, let's go. Ra. Dobra, liczymy z tym. Uwaga. Trzy, dwa, jeden, go! Czemu sześćdziesiąt napisałem? Dobra, szybko. O nie, myślałem. O, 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 o. Ojeju. Ale teraz źle się wrobiłem. Dobra, przeniknięcie. Sium. Dobra. Let's go. Sium.
Dzięki. No mi pomogłeś tak w zasadzie, <laughs> co nie widzowie. Nie, nie wiem, czy mi pomógł, ale dobra. Hop, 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 hop. Teraz pewnie potrójny. Nie, dobra. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie ten moment. O, odpadł ktoś. O! Jest! Przedostałem się. Ja nie lubię z tych kolców się wybijać, co nie? Dobra. Tam nie idę. Co mówiłem? O, o. Jo! <laughs> Ale widzę, chciałem mu skoczyć na łeb i skoczyłem mu na łeb, co nie? Skoczyłem mu i tak idealnie jeszcze pod koniec. Nawet jakby podskoczył, to by idealnie na save'a, to by się ode mnie praktycznie odbił, więc... Bo jak on już podskakiwał, to ja z nim i on, jak on już był w powietrzu, to ja poleciałem na niego i ten. No. Więc no, super. Ale ładnie to zrobiłem. Dobra, widzowie, lecimy jeszcze raz. Szybko. Ale łatwa wygrana, essa. <laughs> No teraz pewnie to nie będzie wygrana łatwo. Teraz będzie chciał się zemścić na mnie. Dobra, myślałem. Siu, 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 siu. Dzięki. Siu. Nie! Jest! Ale skill! Co jest? Nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie! Nie miałem piąstki naładowanej. Ej, nie gadajcie, że chcecie się zemścić. A ktoś znowu już odpadł ten sam. Naprawdę. Oliwier odpadł. Nie. Chcieli mnie zepchnąć, ale nie tym razem. O, o. Dobra, w siebie wjechali. Jest! Chyba. Wiem, nie sklikałem to co nie. Trzeba, joju, ale się wystraszyłem go. Dwóch odpadło? Nie, myślałem. Dobra. Położony. Leży. Jest! Przeskoczyłem. I odpadł ktoś. O, ten żyje dalej.
Nie, co jest? Widzowie, po pierwsze ja zapominam o tych kolcach, że tak się można wybić, nie wiem czemu. A po drugie to nie wiem czemu save'o mi. Przecież wyskoczyłem idealnie i idealnie ten. Nie wiem, może usunęli save. Nie, raczej nie usunęli, ale co jest? Mogłem bocznego zrobić chociaż. No ale było git, jest git. Więc no. Dobra, lecimy. Czekaj, bo za blisko. I teraz chłopa. Dobra, dwóch naraz. Wow, ale fart. Nie. Dobra, jest. No ja myślałem, że odpadnie. Dobra. Dobra. Nie! Nie, niestety. Problem miałem. Mały. O nie, Bartek zginie. A nie, jednak przeżył. No i dobrze, streamuję. Dobra, widzowie, będę grał jeszcze z wami przecież, a teraz lecimy. Może poproszę Lava Land, nie wiem. Szybko, szybko, dawaj, dawaj. Dobra, nie wiem czemu oddzielnie, ale dobra. Niektórzy też oddzielnie. No ale przecież gram z nimi, no nie. To po co cię? Ciu, o nie. Hop. Siu. Lecim, lecim. Siu. Mhm. Dobra. O nie! Nie, nie, nie. Jest. Przeżyłem to, nie wiem jak. Nie wiem jak. Czemu mnie tak lejecie? Co jest? Znaczy nie trafiacie. Większość, ale... O, o. Siu. Ciupań. A nieważne, widzowie, nieważne. Nic nie mówię.
Nie! Jest! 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 Ale pięknie! Czy widzieliście, widzowie, jak zrobiłem potrójnego save'a pięknie? Co jest? Znaczy nie, pobocznego, nie potrójnego. Pobocznego i potem jeszcze ten. Skoczyłem im na łby i ten. Ale to piękne było. Po prostu super. Nie wiedziałem, że pobocznego zrobię, ale dobra. Jeśli chcesz więcej pobocznych, to subskrybuj. Więc no, właśnie fajne. Subskrybuj. No i dobra, lecimy. Bartek coś nie gra, nie wiem. Dołączył do grupy, może zmienił jakąś tam postać i... No właśnie. No myślę. O! Siu. Dobra. I co? Ale odpadają, co jest? Dobra, odpadnę, bo bez sensu z botem mam być. Bez sensu, co nie? No dobra. Dobra, widzowie, dołą- Dobra, widzowie, zanim ten, to sobie otworzymy spiny. Wiem, że długie odcinki, ale jest dobrze, jest git, tak. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dobra, let's go. Szybko, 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 szybko. Teraz ostatnia gra będzie i tak. I koniec. Dobra. Mm. Rzadki. Nie, niestety. I ostatni spin darmowy. trzy, dwa, jeden, zero. I żetony. Niestety. No, postać, ale to zamieni mi na żetony, tak? No, więc skip. Dobra, my lecimy zaraz, więc no. Dobra, widzowie, lecimy ostatni raz z Ksaweronem. I szybko to będziemy się teraz wspomóc, bo on nie ma specjalnych emotek, to będę mu pomagać, będę mu rozwijać ładnie. Dobra. Lecimy, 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 let's go. O, pojawił się Ksaweron, nagle zniknął mi. Raz, dwa, trzy, osiem, dobra. I tam, tam, do pieca. Nie no, czemu boty umią przez trzy przenikać? To jest dla mnie... Dobra, hop. O, dobra. Teraz to boty poodpadają. Tu na pewno jakiś odpadnie. Myślałem, że Ksaweron już odpadnie. Dobra, idź tam. No i patrz, znowuż tego chłopa. One są tak zaprojektowane, czy co? Nie, Ksaweron! Gram z jakimś botem.
Dobra. Jo, dobra, nieważne. No widzowie, lecimy z Ksaweronem, a boty będę po prostu walił specjalnymi po prostu, bo nie chcę, żeby one nam przeszkadzały, bo zaraz te boty. Ale zobacz, jest zostawię jednego bota i zobaczę, do ilu tych przetrwa. Ale one w ogóle takie save'y mogą robić, że ten, nie wiem, że one po prostu stoją, wpycha się tam i one po prostu idą do przodu i one to przechodzą, co nie? To jest takie głupie. Bez sensu. O, siui. Nie wiem, czy ja ten trik wymyśliłem. Mam nadzieję, że tak. Już jeden bot odpadł? A, to dobra. Dobra. <gasps> Jo! Parę botów już odpadło. Czekaj. Czy ją złapać? Dobra. Jasmyk. Jest spalona. Sui. Myślałem, że Ksaweron już odpadł. Hop. Ej! Ale że co? Nie chciało mnie w ogóle ten wybić. Bez sensu. Znaczy mnie wybiło na takiej pustej kratce. Nie wiem. Dobra widzowie, my będziemy kończyć. No i pa pa.